Cześć! Witamy Cię bardzo serdecznie. Dr Agnes Frankel.
Doktor Adam Szuścik, dzień dobry.
Jesteśmy dzisiaj w duecie dla Ciebie, żeby rozwiać mity i przedstawić parę fajnych faktów dotyczących toksyny botulinowej. Pierwsza sprawa. Toksyna botulinowa nie wiadomo dlaczego nagle stała się antybohaterem. Dużo pacjentów patrzy na nią tak złowrogo, boi się jej. Czy toksyny botulinowej należy się bać? Czy ona faktycznie jest taka zła, a może z czymś ją mylimy?
Jak każdy zabieg i każdy preparat oczywiście powinna być stosowana tylko wtedy, kiedy są do tego odpowiednie wskazania. To taka pierwsza uwaga, ale odpowiadając wprost na Twoje pytanie, chyba jednym z czynników, o których mówisz, jest po prostu zła sława i nieprawidłowa percepcja społeczna tego, czym toksyna jest, kiedy się stosuje i jak ona w ogóle działa, bo chyba zgodzimy się, że chyba takim najbardziej sztandarowym przykładem jest pacjentka, która mówi, ktoś sobie napompował usta botoksem, nie?
To nie toksyną.
To oczywiście nie ten zabieg, nie ten preparat, więc jest ona mylona z wieloma innymi zabiegami z wachlarza usług medycyny estetycznej.
W takim razie, jak już to wiemy, to jak działa?
To jest bardzo ciekawe pytanie, bo oczywiście możemy rozmawiać o biochemii, o płytce nerwowo-mięśniowej, o przewodnictwie, ale myślę, że nie tutaj czas i miejsce na to. Najłatwiej jest to zobrazować za pomocą czystej białej kartki papieru, bo zobaczcie, jeżeli ją zaczniemy zaginać w powtarzalny sposób, w tych samych miejscach, dziesiątki, setki, tysiące razy, to później, nawet jeśli przestaniemy i chcemy ją rozprostować, te zagięcia już zostaną. To dokładnie obrazuje, jak działają mięśnie mimiczne, najczęściej te na naszym czole, bo głównie o tych rozmawiamy. My, wyrażając emocje, powtarzalnie ich używamy, skóra nad nimi powtarzalnie się zagina w tych samych miejscach i z czasem obserwujemy, że w tych miejscach utrwalają się właśnie tak zwane zmarszczki mimiczne. Pytałaś, jak działa toksyna. Toksyna osłabia działanie tych właśnie mięśni, przez co zapobiega tworzeniu się nowych zmarszczek, ale też jako, że skóra w tym czasie odpoczywa i się regeneruje, z czasem powoduje wycofanie się nawet tych, które były już wcześniej utrwalone. Także oprócz efektu estetycznego w postaci pozbycia się tych zmarszczek, które już u pacjenta występują, toksynę należy rozumieć przede wszystkim jako zabieg prewencyjny.
Czyli prewencja, ale też Niwelowanie nadaktywności mimicznej. I mówię tutaj niwelowanie, bo kolejny mit. Używając toksyny botulinowej będziesz maską bez wyrazu. Bardzo często pacjenci boją się tego. Musimy rozwiać ten mit. Jest to absolutnie nieprawda. Skorzystać z toksyny botulinowej może każdy i to nie znaczy, że nagle nie będziemy mogły być bardzo groźne dla swojego partnera albo bardzo uśmiechnięte.
Uwierzcie mi, to jest możliwe oczywiście.
To jest możliwe. Chodzi o to, że majstersztyk polega na dwóch składowych. Na produkcie, który powinien być idealnie dopasowany i na takim mistrzostwie specjalisty, który podaje produkt. Bo to ta osoba, podając dokładnie w punkty anatomiczne, odpowiednią ilość spowoduje. Czy wszystko będzie wyglądało idealnie i pięknie? Oj, czy będzie coś nie tak?
Ale odpowiedzmy też na pytanie, kto tak naprawdę jest kandydatem do zabiegu z wykorzystaniem toksyny botulinowej.
Przede wszystkim najpierw musi być bardzo szczegółowy wywiad medyczny. Druga kwestia, tak naprawdę wiek nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, czy widzimy już takie utrwalone zmarszczki. Teraz nie mówię o prewencji, teraz już mówię o tym momencie, że wydajemy się takie złe same dla siebie, albo źli, albo mamy ciągle zdziwiony wyraz twarzy. To jest już ten dobry moment. Prewencyjnie, jak było powiedziane zawsze, to jest dobry taki anti-agingowy moment, żeby troszeczkę na wakacje oddać nasze mięśnie i spowodować, że dłużej będziemy się cieszyć gładką, z naturalnymi, delikatnymi zmarszczkami buzią.
I jeszcze, jeśli pozwolisz, rozwinę to, od czego zaczęłaś. Powiedziałaś wywiad. Nie tylko oczywiście wywiad, ale w ogóle konsultacja z lekarzem przed wykonaniem takiego zabiegu, podczas której jesteśmy w stanie ocenić, jaka jest aktywność mięśni mimicznych, przewidzieć, tak, jak one się będą zachowywały i skóra nad nimi w przyszłości i wtedy właśnie prawidłowo do takiego zabiegu pacjenta zakwalifikować.
I wreszcie ostatnie pytanie, które jest owiane dużą dozą niepewności. Czy efekty są trwałe? Czy to znaczy, że toksyna botulinowa zostanie już na zawsze w moim organizmie?
Na zawsze nie zostaje ona, jak każdy lek, bo jest lekiem, który stosujemy, charakteryzuje się właściwościami, które stanowią o tym, jak szybko z tego organizmu się wypłukuje, tak? Kiedy się metabolizuje. Jeśli chodzi o efekty zabiegów, one utrzymują się najczęściej około 6 miesięcy. Po tym okresie trzeba ponownie przeprowadzić konsultację, no i wspólnie z pacjentem zastanowić się, czy ten zabieg wymaga powtórzenia, czy też nie.
A to, że jest to procedura bardzo dobra, bezpieczna w rękach specjalisty i że to jest procedura, którą obydwoje lubimy. Za chwilę zobaczycie, jak wzajemnie wykonujemy ten zabieg sobie.
Tak, to będzie ciekawe.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam.
Zgodnie z obietnicą u pani doktor Agnes wykonujemy dzisiaj zabieg redukcji zmarszczek mimicznych toksyną botulinową.
Potem u doktora Adama.
Tak.
Zaraz się zamieniamy.
Także zaraz zaczynamy, także będziecie naocznymi świadkami, jak ten zabieg wygląda i jak nawzajem go sobie wykonujemy.
Robimy.
To zaczynamy?
Zaczynamy.
Zaczynamy. Zmarszcz proszę Cię czoło, tak jakbyś chciała zrobić się zła bardzo mocno, mocno, mocno i rozluźnij. I jeszcze raz zmarszcz i rozluźnij. I jeszcze raz zmarszcz i rozluźnij. Zmarszcz jeszcze raz. Pokażemy Państwu, że tutaj obserwujemy klasyczną lwią bruzdę, czyli zmarszczki pionowe czoła i to jest jedno z podstawowych wskazań właśnie do zastosowania toksyny botulinowej po to, żeby tą okolicę zrelaksować i po to, żeby się tych zmarszczek pozbyć. I mamy.
Hurra! Mamy to!
I tym sposobem mamy zabezpieczoną jedną z klasycznych okolic, czyli właśnie tak zwaną lwią bruzdę, żeby zapewnić, że ten preparat nigdzie się nie przemieści, że zadziała dokładnie tam, gdzie powinien. Przez kilka najbliższych godzin, 3-4 godziny będzie wskazane, żebyś trzymała wyprostowaną pozycję ciała, czyli siedziała, nie idziemy spać, nie kładziemy się na boku, na poduszce.
Nie idziemy spać.
Też przez kilka najbliższych dni nie masujemy, nie uciskamy. Dbamy o czystość w dniu dzisiejszym z racji tego, że nakłuwaliśmy tą okolicę.
Nie przytulamy pieszczocha, ale pełen efekt będzie gdzieś taki końcowy do 4 tygodni. Prawda?
Tak, już do 2, ale finalnie nawet do 4.
Teraz to, na co czekaliście wszyscy, czyli teraz ja zajmę się doktorem Adamem. Kochani, czas na zmianę. Męski teraz pacjent. Mężczyźni z reguły nie lubią serduszek.
Nie.
Czy ściskamy coś, czy nie ściskamy?
Teraz nie ściskamy, teraz poczuję, jak mi się odwdzięczy.
Tak jak widzicie, jest bez cenzury.
Za męki i cierpienie.
Ja już jestem po zabiegu, co idealnie widać. I teraz tak, twarz jest zdezynfekowana. Ja bardzo lubię dokładne zakreślenie sobie kropek, żeby wiedzieć idealnie i precyzyjnie, gdzie jest miejsce podania.
No i co? Mamy.